O, gówniane to. Niestety przy pięćsetce szału nie zrobimy. Dzień dobry. Witam na kolejnym motovlogu starego. ósma czterdzieści, zapamiętajcie, bo dzisiaj mamy inną trasę do pracy. No to dzięki P K P, które uznało, że trzeba wyremontować przejazd, który bardzo dobrze można było wahadłówkę zrobić. Ale nie, jak żeby inaczej. Trzeba zrobić objazd i zamiast dwudziestu, nie wiem, siedmiu, ośmiu kilometrów mamy sześćdziesiąt. No, zagrzebiście. No ale zobaczycie nową drogę, nie jest źle. Na wstępie kilka jeszcze aktualności, więc po pierwsze, stary był na urlopie. Żeby nie było wątpliwości, mamy czternastego czerwca i jakby ktoś ten tydzień wybrał sobie na swój urlop i spędził go w górach, to przepraszam. <laughs> Zapewne nie wiecie, jak wygląda urlop w górach starego, a wygląda on tak.
Oczywiście ktoś mógłby powiedzieć, że czerwiec, deszcz, ale na pewno to jest taki ciepły, monsunowy, więc jak wyglądał zakres temperatur dziennych, proszę bardzo. Także przepraszam wszystkich, którzy byli w górach, ale trzeba było zapytać wcześniej. Druga nowość, mój badziewny mikrofon został odsunięty od zadań i, krótko mówiąc, wywalony. W jego miejsce wszedł równie badziewny, jak przypuszczam, mikrofon, ale sprawdzimy to, zobaczymy. Kto wie, może będzie miła niespodzianka. No i cóż, no i lecimy sobie na Bydgoszcz. Bydgoszcz co prawda mam na zachód od miejsca zamieszkania, a kierujemy się na północ. Tak sobie ktoś wymyślił objazd. W ogóle muszę wam powiedzieć, że ten rok to jest jakaś makabra. Jak nie rolnicy, to potem remont mostu. Jak nie remont mostu, to remont przejazdu. No pytanie, co jeszcze nas czeka? Na razie lecimy na Unisław. No i z Unisławia będziemy się kierować w stronę Bydgoszczy. Zobaczymy, jak to nam wyjdzie. Spodziewamy się dużego ruchu, mimo że to nie jest poranne godziny. No ale się okaże. Musimy sprawdzić, jaki jest czas dojazdu na moto, bo w przyszłym tygodniu jeszcze dwa dni takie nas czekają. Niestety. No ale podobno dwa dni, ale to wiecie, jak to jest z remontami, nie? Może się okazać, że tych dni będzie więcej. Dzisiejszy wyjazd jest o późniejszej godzinie, bo niby mam jeszcze urlop, a niby nie mam. Urlop został skrócony z dwóch powodów. Przede wszystkim na żal patrzeć, jak pani M chodzi ciepło ubrana, pali w piecach w połowie czerwca. A druga sprawa, no to jest to, co tam się wydarzyło. I krótko mówiąc, no muszę dzisiaj jechać, żeby w poniedziałek mieć mniej roboty. Taka prawda.
Oczywiście w dniu wczorajszym, jak padła decyzja, że zarządzamy powrót, to w ciągu pół godziny przestało padać, chmury zniknęły i wyjeżdżałem piękne, bezchmurne niebo z zachodzącym słońcem. I takie jest moje szczęście do wakacji. Także jakby ktoś chciał ze mną spędzać urlop, to musi być przygotowany na to, że będzie padać, będzie zimno i to niezależnie, która to będzie pora roku.
In a long lost dream is where I'll find you. With the wind blowing through your hair, brings me to my knees. In a long lost dream is where I'll find you. Oh, the look in your eyes makes me feel alive again. Begging, please, come with me. Begging, please, come with me. 'Cause there's no one else like you. 'Cause there's no one else like you. Said there's no one else like you. And there's no one else like you. In a long lost dream is where I'll find you. With the wind blowing through your hair, brings me to my knees. In a long lost dream is where I'll find you. Oh, the look in your eyes makes me feel alive again. Taking chances, I wind up alive. And I'll choose you no matter the cost. I would run to the end of the world just to be with you, just to be with you, my love. Will you wait up? Will you wait up? Will you wait again?
Will you wait up? Will you Up? Will you wait again?
In a long lost dream, it's where I'll find you. When I open my eyes, hope that you're by my side.
No, pierwszeństwo tu zrobili elegancko. No chociaż tyle się postarali. O, i to już wiecie, gdzie jesteśmy. Sprawdźmy, dziewiąta szesnaście. No to jest czterdzieści osiem minut jazdy, zamiast dwudziestu paru. No, co zrobić? A widzieliście, jaki mam piękny kabel zasilający? O dziwo działa. Poprzedni nie działał. Po raz pierwszy mi się zdarzyło, żeby telefon y, żądał podłączenia y, no, dedykowanego kabla. Takie badziewie było. To badziewie też jest od przyjaciół z Dalekiego Wschodu, ale jest czerwony, więc pewnie dlatego jeszcze działa. Ale jest. Ha! Nie wiem, jak z tym ładowaniem tu będzie. Na razie to on tu wygląda bardziej na podtrzymywanie. Ale nie narzekajmy. To też jest dobre, że nie tracimy energii. Dobra, nie będziemy się pchać, bo to nie ma co.
I've been contemplating all my time. My thoughts make me tired, just running through my mind. Wonder if there's peace that I could find instead of always being on the grind. I need a new purpose. I'm looking for so much more. Don't leave me here searching. You're just what I'm longing for. When times are getting crazy and everything seems hazy, is there some place for safe I could go? Run away, run away, run away into your escape. Run away, run away, run away. You never.